Cieszy nas piękna zima i wspaniałe śnieżne widoki, ale nie zapominajmy jednak o osobach w kryzysie bezdomności, które w tych warunkach są wielokrotnie bardziej narażone na niebezpieczeństwo śmierci z wyziębienia. Sprawdziliśmy z Jeleniogórską Strażą Miejską, jak wygląda sytuacja takich osób.
Praktycznie od października, mniej więcej do końca marca, może kwiecień jeszcze, to zależy od warunków pogodowych. Praktycznie codziennie kontrolujemy miejsca, w których mogą przebywać osoby, które borykają się z bezdomnością. Sprawdzamy takie miejsca, pytamy tych osób, czy potrzebują pomocy, czy coś trzeba, czy trzeba im coś dowieźć. Informujemy również, gdzie mogą skorzystać z takiej pomocy, gdzie mogą się udać po taką pomoc. Dzień dobry, Straż Miejska. Wszystko w porządku, tak?
Ilu was tutaj dzisiaj jest?
Dobra.
Dwójka, tak?
Dwójkę jesteście?
Tak?
Pokaż. A, koleżanka jest, tak?
A,
Dobra, dobra.
Odezwij się, Asia.
Jestem? Dobra, żyję, żyję. Jak będziecie potrzebować pomocy, to wiecie gdzie, tak?
tak? Mamy często takie interwencje. Nie mamy ludzi, którzy przechodzą obojętnie, jeżeli widzą, że ktoś siedzi na ławce, bądź leży, bądź tak jak tutaj mamy te miejsca, że są mało uczęszczane. Także jeżeli coś widzi coś niepokojącego, to zgłasza takie interwencje, my jedziemy.
Pan Jacek. Dobra. Wszystko w porządku? Pan się ogrzewa tutaj czymś?
Nie, tylko co drugi, co trzeci dzień tutaj śpię.
Nie? Tak? Daje pan radę jakoś?
Tak.
Korzysta?
Pomocy jakiejś potrzeba, czy coś?
Nie, nie trzeba.
Nie trzeba nic?
Pan Piotr już od wielu lat jest bezdomny, jednak nie poddaje się i stawia czoło wszelkim trudnościom.
Powiem panu tak, trzeba sobie jakoś radzić. No najgorsza sytuacja jest, no wiadomo, tak jak teraz mrozy. Musimy chodzić po wodę pitną, do mycia, trzeba palić. Z opieki na kartę podarunkową do Biedronki dadzą parę złotych na żywność i to wszystko. My tu żyjemy już ponad 4 lata. Jakieś łapie się, jakieś ciepło dorywczych prac, a tak to nic poza tym.
Jak mówi prezes Stowarzyszenia Świętego Brata Alberta, wraz z pomocą władz miejskich przygotowali się na tą sytuację kryzysową i w zasadzie wszyscy potrzebujący znajdą u nich ciepły kąt i strawę.
Sytuacja jest w miarę przez nas opanowana. Myślę, że w mieście również od wielu lat zawsze przygotowujemy się do tego okresu. To jest jednak, tak jak pan wspomniał, specyficzny region, góry i zima tutaj często zagląda. No, tego typu warunki to dawno już nie występowały, około 21 stopni nawet w niektórych miejscach, więc dla tych osób zabezpieczyliśmy wspólnie z miastem ogrzewalnię, w której dzisiaj przebywało około 16 osób. Podjęliśmy decyzję, że w tym okresie tych wzmożonych niskich temperatur ogrzewalnia i noclegownia będą funkcjonowały 24 godziny na dobę.
Pan Andrzej korzysta z pomocy stowarzyszenia już od kilku lat i jest to idealne miejsce dla osób potrzebujących pomocy.
To jest bardzo dobre miejsce dla takich osób jak ja i inni.
No po prostu dużo pomagają ludziom. No co ja będę więcej mówić, ciepło jest, wykąpać można, posiłek ciepły, dużo ludzi bardzo przychodzi, ale tutaj jest zakaz picia alkoholu. Dlatego niektórzy nie chcą, wolą być na zewnątrz.
W takich warunkach powinniśmy zwracać baczną uwagę na osoby, które mogą potrzebować pomocy. W tej sytuacji nie wahajmy się i alarmujmy odpowiednie służby.